Siemano, cześć i czołem, ja jestem Anmael, a to jest kolejny odcinek i przygoda z Sea of Thieves. Za chwilę wyruszamy na podróż, jeszcze nie wiem dokąd, Selkos mi pokaże. Mamy nowego członka załogi Marchlos i jak będzie coś ciekawego, to wam pokażę.
To po prostu tak, żeby wejść.
Dobra. No to lecimy, panucku.
Czekaj. Gdzie ten słup? Na horyzoncie bardziej, ale nie zbliżają się do nas. Chyba w drugą stronę płyną.
Żeby nie było jak poprzednim razem.
Wiecie, zawsze mogę ja tylko pójść wykopać to, bo nie wiem, czy to jest mapa, czy skarb.
Kotwica!
Ja już naciągnąłem atak. Nie mogę wycofać.
On się odbił trochę za daleko.
Dobra, to kapitan poszedł po rzeczy, a my przygotujemy statek na szybką ucieczkę.
Chcecie, to znalazłem tutaj beczkę, możecie wciągnąć. Beczkę z prochem.
Dobra.
I trochę tu jedzenia jest, jakbyście chcieli wziąć, bo ja mam fulla.
No nie uda się.
To teraz właśnie
Dużo jedzenia tu jest.
koło, bo będziemy się obracać.
A, bo tu jest jakiś rytuał tu jest jakiś rytuał przywoływania.
No wiem. To lecę do ciebie.
Akurat koło sterownicze to mogłem lepsze ogarnąć. Jeśli chodzi o wygląd.
Gdzieś tu? O, klatka na węża. Chodź tu, węż.
Spadaj z nią.
<laughs>
Co, wężofobia?
Zatruł mnie dziad.
Ma za swoje.
Czekaj. Gdzie to powinno być? Tu jest takie coś.
No to...
Tu chyba. Klucz syrenie pieśni. O, jakieś specjalne te mnie atakują.
Ojoj.
Specjalne dzieci. Ze specjalnym syndromem.
Specjalne kości. A chodź tu, Anmael, weźmiesz koszyk z wężem.
No.
Tam masz, o tam.
Nie zginiesz, tu jest dużo jedzenia.
I tu chyba mamy to odłożyć. Ogólnie.
Co?
Ja wciągnąłem beczkę, ona mi zniknęła. Ona gdzieś jest automatycznie staszowana?
Nie, bo to... Tak.
Gdzie ona jest? Na górze?
W sensie beczkę... Tak, koło ciebie powinna być, wiesz?
A jest.
Koło haku.
O, biorę ją na górę.
Wciągniesz mnie? Łam. Item. O, i mnie.
I skrzynkę z wężem. I mnie teraz.
Dziad mnie zaczął.
I ja uciekam od tego węża.
A, on gryzie.
No gryzie, gryzie. Też patrz tam dole dzwonek?
No. A, lecimy dalej.
Dobra. Kolejny cel to...
No. Lecimy sobie dalej po prostu.
Fajnie, na niebie jest oznaczone.
No. Mówiłem przecież.
Ej, kto zostawił czaszkę fortową beczkę z prochem na statku? Uważaj na wyspę. O mieliznę chyba walniemy. Walnęliśmy.
Naprawiam już.
Nie widziałem jej.
No to jest problem tego statku, że nic nie widać.
No. Nie, nie zabieraj wody tej. Niech ona tu trochę będzie, kurwa.
Wiem, wiem.
No ty jebany.
Dobra, ja będę stał z przodu statku, żeby ci mówić w razie co. Albo w sumie wejdę na samą górę na maszt. Stamtąd jeszcze więcej widać. I widzę statek jakiś. Slupa.
No też widzę.
A, widzę, po lewej.
Po lewej, no. Zniknął mi gdzieś. Musiał za jakąś skałą się schować.
Mamy dobrze ustawione żagle?
Ustawiam ten.
Marcos, czy nie Marcos,
Dobra. Jeden ustawiony dobrze.
ma... Jeszcze jeden słup jest za nami.
Jest dobrze.
Po prawej za nami.
Nie wiem, nie widzę.
Uwaga. Jak płyniesz tak, to nie walniemy jak coś.
Atomowy grzybek.
Jeden słup jest za nami, ale chyba nie płynie w naszym kierunku. Gorzej z tymi, co byli przed nami. Nie wiem, czy nie są w tej burzy, w tej wielkiej chmurze. O!
Możliwe.
Są na wyspie, na którą płyniemy.
Są na wyspie.
Będą chcieli nas okraść. Chyba.
A, widzę, są na wprost nas centralnie.
Przed nami, no. Przygotujcie się w razie co do walki.
No.
Ja w razie co wezmę beczkę fortową i wysadzę się pod ich statkiem. Chyba skręcają w lewo na nas. Ale średnio widzę, bo straszna mgła jest. Nie widzę dokładnie, w którą stronę płyną, tylko ich żagiel widzę. O, dobra. Nie płyną na nas chyba. Czekaj. A może na nas centralnie?
Nie.
Kurwa, ciężko to zobaczyć. Jakoś.
A nie może? Może.
Albo w drugą stronę zupełnie, albo centralnie na nas. Marek, zobacz, zobacz, czy nie ma ich na mapie.
Już.
To nie są ci...
Nie, na mapie ich nie ma.
To nie są tamci, co wcześniej. Po lewej kolejny słup. Z dwóch stron mamy przeciwników.
Płyną chyba z dala od nas.
No, nie w tę stronę popłynęli. I coś na tej wyspie mamy zrobić, I guess.
Z dala od nas.
Ta.
Dobra, niech ktoś zostanie na... O, ci po lewej. A po lewej to boty.
Mogę zostać.
Mów, kiedy spuszczać kotwicę.
Ja powiem.
Muzyczka zaczęła grać.
Tak o zrobię?
Teraz.
Nie, jeszcze nie, teraz.
Jeszcze.
Na poziom lepiej.
Nie, nie schodź. Najpierw przygotowujemy statek, chłopie. Mamy przeciwników wokół. O, zielony tornado jest. Swoją drogą.
A, widzę.
Trzeba statek obrócić w razie co do ucieczki i podnoście kotwicę.
No podnieść kotwicę.
Dobra. A tutaj łajbę gdzie możemy przycumować? Przycumować. Przyczepić do statku. Da się? Do tego już chyba nie.
Da się.
Brygantyna przed nami płynie na nas.
Na nas?
Tak.
Ale tu na tej wyspie coś trzeba zrobić.
To gracze. To weź tą czaszkę, idźcie z nią. Goście na nas płyną dosłownie.
A, i ty jesteś... To na ciebie jest... Kieruje czaszka ogólnie.
Dobra, skręcają.
Wiem.
Na wyspę chyba płyną, ale nie jestem pewny.
Dobra.
Nie wiem, co z tą czaszką tu trzeba zrobić.
Do Briggs zgłosić.
Idę do ciebie w razie czego, Selkos.
No to kurwa.
A gdzie ona jest?
Nie mam pojęcia. Może to jakaś walka z bossem jest? Nie wiem. Nigdy tego nie do taska nie robiłem.
Mam ją. Chyba w jaskini.
Tak?
Dobra, tamci walczą.
Strzelają do nas?
Nie, strzelają do tego, do szkieletów.
O. Przyznano oznaczenie zbawca Sylenej pieśni.
No, 50 tysięcy.
Oddałeś?
Uuu. Ładnie.
50 tysięcy dostałem.
Ja też.
No, ja też.
A to chyba może za pierwszy raz robienia tego. Mi się lać chce.
Słyszę, jak strzelają.
Obserwuję ich spokojnie.
O.
Tam są, gdzie oni są? Tam? No, z botami.
Strzelają z trupem.
To jest wynajęty statek ogólnie, bo mi nie wyskakuje ich nazwa. Czyli to mogą być nowicjusze.
Czemu nasz statek brzmi? <gasps> Nasz statek się pali, o fuck.
Pewnie wybuchła ta.
Czemu mam podejrzenie, że nikt nie gasił już tej...
Ja gasiłem. O kurwa, o kurwa i to solidny, solidny pożar.
O kur... No.
Marcos, dasz radę?
O, zdobyliśmy kurtkę kapitana Bigginsa.
O, w pizdu. Chyba ta czaszka, znaczy skrzynia wściekłości wybuchła.
No tak, bo ją trzeba topić.
No.
Nawet nie wiedziałem o tym. Już dawno nie grałem w tą grę, więc...
Dobra, jest woda, to po prostu niech będzie woda tutaj.
Dobra. Idę pójść swoją. Nie była ta skrzynia, która się znajduje na piekle?
Tam, tam się dalej strzelają.
Na trawie. Mamy tu jeszcze jakieś rzeczy. Ogólnie idziemy z tą czaszką dualną do fortu?
Ale to potrzeba czterech takich czaszek.
Idziemy ich zaatakować?
Tak? Nie wiem.
Nie wiem, czy chcemy ryzykować. Mamy jakieś skarby niby.
Znaczy to są, wiesz, to takie gówniane skarby.
W sumie, no trochę gówniane.
No właśnie.
Najcenniejszych się już pozbyliśmy w sumie. Chociaż skrzynia wściekłości jest trochę droga.
No właśnie.
Ile ona z 10 tysięcy kosztuje?
Dobra. No nie mam pojęcia. Ja idę się oddać. Wy tam decydujcie, co chcecie robić, ja się po prostu...
Dobra, to za chwilę się widzimy.
Ja
Witam z powrotem.
Chcecie się wbić w tych graczy, czy nie?
ich na lewo. Zobacz, tam jest słup dodatkowy. Oni tu płyną. Nie w tych. W tych na lewo.
Nie?
Nie w tych.
Tych nie. Tych nie ładuj. Tylko w szkielety można.
O tego słupa tutaj.
Tego przed nami teraz. Dobra.
Tak.
Armaty, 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 brać wszystko, naprawy, wszystko. Wyposażyć się.
Strzelają do nas.
O, strzel. Nie. Trafię? Nie. Nie mam już jak trafić.
Dobra, odbijaj w lewo. Lekko.
Mają lepszy kąt na nas.
No.
Mimo to nie trafili jeszcze ani razu.
Nie, trafili w maszt.
Właśnie w maszt trafili.
Wbijaj w lewo.
O!
A to się zajmę na prawo.
Ja dedłem. O, tym razem mogłem odebrać ten.
Idzie z beczką, gościu.
Ty, jebany zrzucił mnie ze statku.
Nie też.
O, jakimś...
No, otwieraj się szybciej. Nandrosz jest tu.
Kurwa... Wali się. Słuchaj, nie mam nigdzie tego. Syrena, co jest? Ty, masz tam spadł.
O.
Ej, kurwa, co jest? Syrena nie mam nigdzie.
Ja nas naprawiam.
Dobra.
Tylko nie wiem, ile to da.
Oni spierdalają.
Zatopili nam. Nie zdążyłem, sorry.
Co? Zatonęliśmy?
No.
No, za chuje.
Kurwa, zjebana, co za zbugowana gra?
Ja biorę jedną czaszkę i idę na tą łajbę.
Mamy jeszcze szalupę.
No właśnie, <laughs> dlatego zabrałem jedną czaszkę i idę na szalupę. A my się widzimy za chwilę.
A czaszka, a nie?
O, ale ładna salwa. A jednak nie.
Teraz będzie ładna.
Nie stawiaj kotwicy!
Tak.
A, to gościu.
Co, u nas ktoś jest?
Zabity. A nie, ty, nie zabiłem go, lol. Tak, wbił się do nas. No kurwa.
No to sobie... Serio?
Nie, zabił cię? Nie masz, nie gadaj.
Tak.
Ja pierdolę.
Mówicie zabity.
Bo ja myślałem, że zabiłem, ale jednak drugi chyba był. Strzeliłem mu z garbaczownicy na... O kurwa.
Boże. W tej grze to są same spoceńce, nie można nawet się normalnie postrzelać.
Szybko podnosić kotwicę. Szybko, szybko, szybko. Czemu się... Nie zrespiliście się jeszcze?
Ja się respię.
Dopiero się zrespiłem.
To on zajebał.
Oj.
Nic.
Nie mam kul. A to ty, dobra.
Kurwa.
Podniesiona kotwica?
Ta.
Marklos, ty byłeś dobrym sternikiem chyba, z tego co pamiętam.
Najlepszym.
Dobra, nie strzelaj tak byle jak.
Nawet nie wiem.
Mamy mało kul.
Kurwa, trafiłem. A ty do mnie nie strzelaj byle jak. Masz, widzisz?
U, pięknie, maszt.
O! Dostali w masz.
Ale zjebałem. Też nie.
O chuj, ja zjebałem. Bo oni
Podnieśli maszt i dalej płyną.
nie płyną jeszcze. O, siema.
Kotwicę ją puśćcie.
Opuściłem.
Już opuszczona. Nie żyje.
No. Dobra, okradamy.
Chyba zatopiliśmy już.
Ta.
You want 10K? <laughs>
Co jest? A. Zrespiłem się z powrotem na tym.
No tam jakieś czaszeczki miał. Marklos, odbijaj tutaj.
Nie tylko czaszki, miała jeszcze jakieś księgi nie umarł zmartwychwstania.
No.
I kotwica. Teraz. Teraz, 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 teraz.
Nie.
Teraz! Mówię teraz. A tu jeszcze nasze skarby są.
No.
Zginął tuż obok naszych skarbów starych.
Tak.
Nawet nie wiem, jak się czat włącza, szczerze.
Czat masz pod T i czat głosowy pod Alt.
Ty, a ciekawe, czy ta zatonęła, czy ta beczka gniewu zatonęła. Chyba zatonęła.
Najprawdopodobniej.
Ale powiem tak, mamy tu dużo składników na tym. Mamy tu dużo rzeczy. Mamy dużo kul i tak dalej.
No.
Ale najpierw skarby zbierajcie.
Zbieracie je w ogóle?
Zbieramy.
Okej, to najpierw skarby, później te wszystkie beczki. Jebać te beczki. To było 3 versus 1. Drugi się wylogował chyba w trakcie.
No.
Ale się chłop też spłakał.
Weź mnie.
Kill yourself in real life.
Dzięki. Odzyskany kapitański dziennik.
You want 10K, good luck. Brawo. O, 40 drewna, przyda się.
Miał tu skrzynkę co my.
O.
A to była z naszego statku chyba.
Ta nie była.
Właśnie nie...
To była ta skrzynka, ale można ją sprzedać, bo to jest ta skrzynka, w której była ta czaszka.
No.
Ej, może zbierajcie te przedmioty, bo tu jeszcze są.
Zbiera z beczki. Drewno.
No, waliłem przy okazji, no. Tam gdzie w centrum. Tu drewno też się przyda. Bardziej.
90 kul tu jest. Macie tam tą beczkę, znaczy w sensie beczkę. Macie tam skrzynię zasobową?
Nie.
Nie, bo tym bardziej tamta nie była na tego, tamta nie była. Tylko na fajerwerki tamta była. Wcześniej znaleźliśmy.
Gości miał 90 kul, więc nice. Dobra. Nie to.
Kur.
O, i tu było chyba 90 kul.
Dobra. Siemano na rapa.